Po to tu przyjechałem. Dzisiaj w planie ćwiczenia V dwa Max. Trzymaj, nagrywaj mnie. No bo ja się sam wstydzę. Chyba jestem trochę za blisko, nie? Mam najlepszą żonę na świecie.
Wiem.
Bo mogę trenować. Ona pracuje i zarabia pieniądze. <laughs>
To tam chyba nie chcesz dać. Ale kľudne. Nie chcę iść dwie, jaka są super.
Bo dzisiaj siedemnaście stopni.
Gratulacje.
Lecimy rundkę. Może na Col de Rates pojadę. A jak wrócę za późno, to mnie zabijesz? Bo jesteś tą typową żoną, która... Nie żartuję. Ty jesteś szczęśliwa, jak mnie nie ma w domu.
<laughs> Stań, to nieprawda.
Dawaj to. Tego nie mogę zapomnieć, bo wtedy bym był w głębokiej życi, jak to się mówi po słowacku. Co najważniejsze, żelki Haribo, na które idzie siedemdziesiąt procent wypłaty mojej żony. Tak to jest, jak się ma męża kolarza i cukrzyka, który...
Nie zarabiającego.
No właśnie, coś mi się tam ktoś śmieje. Co ty powiedziałeś?
Nie zarabiającego.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, zanim wyruszymy i wy wyruszycie na trasę w Hiszpanii. O czym musicie pamiętać, to jest to, że tego, czyli słuchawek, nie możemy używać podczas treningów. Dlaczego? Bo policja daje za to mandaty. Ćwiczenia będę robił na Col de Rates, a potem sobie dokręcę do reszty treningu. Teraz e, muszę sobie dać trochę insuliny. Nie wiem, czy to widać, ale cukier leci w górę. I podam sobie chyba tylko jedną jednostkę, bo nie chcę takiej sytuacji, jak miałem <clears throat> ostatnio na treningu, że podałem dwie podczas ćwiczeń i zrobił się totalny roller coaster, jeśli chodzi o moje cukry.
Pozdrawiam serdecznie. trzysta dziesięć dwa.
trzysta dziesięć. No jedziemy za Wojtkiem.
Come, do L T one with me.
Ja mam L T dwa chyba teraz. <laughs>
A ja nie wiem w sumie. Ale cała naprzód.
Tak jest.
Polska górą.
Wojtek pojechał. Ja musiałem trochę zwolnić. Nie mam aż tak dobrego L T jeden jak on. Ale za to wcinam bezglutenowe babeczki. Pogoda dzisiaj elegancka. Co za głupota.
Ile?
dwanaście cztery. Chyba źle ten coś jakiś.
No to źle.
<laughs> To L T jeden mam chyba na pięciu watach. Wojtek, powiedz nam dzisiaj, jaki ty miałeś kwas, jeśli chcesz tutaj swoje dane. Ja widzicie, dwieście sześćdziesiąt pięć watów, sobie chciałem zmierzyć L T jeden, <laughs> wyszło mi dwanaście <laughs> milimolów. O, ale Wojtek tu, tu zawodowiec, on gdzie zrobiłeś trzysta dziesięć watów i jeden pięć miał.
No.
On wie, jak się trenuje.
Teraz idziemy na kawę.
Na kawę?
Tak czy nie?
Możemy jechać, ale <laughs> jeszcze mam dwie godziny.
No, no ja też mam ale. Możemy jechać do tego, do Alfosa.
Ja. Gdzie? Do Alfonsa?
Alfosa D P.
A, nie wiem gdzie to jest, ale tu jest specjalista kowal.
No przecież ten.
Chodź tu, bo tu jest słońce.
Do tego. Do, yy, jak się nazywa?
Powiedz nam tu specjalista.
The Origin Coffee Roasters.
A, do Albiru.
No, ale właśnie. Tu zjedziemy teraz, nie?
Dobra, albo do...
I potem pojedziemy sobie wybrzeżem.
Dobra, może być gitara.
Też trzeba brać na poprawkę to, że ostatnie cztery tygodnie treningu to nie był trening, bo to była zima w Polsce i ciężko było cokolwiek wyintegrować.
Kurde, nogi chłopie masz takie duże. Urosły ci. Będzie dobrze.
Nie powiem co jem.
No, co? Pewnie jakieś zakazane środki.
Nie, nie. Mogę, do, mogę pokazać, mogę pokazać.
<laughs> Pokaż, pokaż. Się aż boję, co tam wyciągniesz. O, bułeczki jakieś.
Nie, proszę Państwa, to są
Pokaż.
pankejki, proszę Państwa.
Kurde, sam robiłeś?
Oczywiście.
Serio? No kurde, no nie dość, że kolarz, to jeszcze kucharz.
Niesamowite.
A jeszcze kawę umie robić, dobre. Jak oceniasz dzisiejszy trening, Wojtek? Jednym słowem, jakbyś miał ocenić.
Początki.
Początki?
Dla mnie początek.
To jest ocena treningu?
No, początki są trudne, więc dzisiaj nie było tak łatwo, jak byśmy się tego mogli spodziewać. L T jeden jest zawieszony trochę niżej niż, niż nam się wydawało. To kolega zakwasił się na E, za dużo.
Nie chwal się.
To trzeba jeszcze dużo pracy włożyć. Z mojej strony trochę mniej, ale też jednak trzeba. No. Właśnie czekamy na kawę.
Tam nic nie zostaje, tylko...
Zaraz będziemy testować kawę. Nie wiedzą nawet, że jestem baristą w pięćdziesiąt trzy level. Nie wiedzą tego, oni tego nie wiedzą. Wiedzą tylko niektórzy.
Wojtek już wszystko wylał.
Tak chyba robią kawę. The Origin Coffee Roast.
<laughs> Pokaż się, jak wyglądasz.
Jaki problem?
<laughs> Jak siostra zakonna.
<laughs> Piździ w Hiszpanii, proszę państwa. To nie są żarty. Ale to są żarty. O.
Co? Tu musisz z talerzyka wypić. I co, widzisz, wychodzi na to, że kawę warto tylko swoją pić i u siebie.
Tak zawsze mówiłem.
Jak nowy rower drużynowy.
Bardzo fajnie. Sztywny, szybki.
Powiedz, powiedz coś o sobie w ogóle.
Gdzie ja to właśnie słaby jestem?
To jest Olek Zubek. Ile masz lat?
dwadzieścia jeden.
Olek, powiedz nam, jak dzisiejszy trening. Pokaż nam twoje nowe okulary osmarkane.
Ślady walki.
Proszę bardzo, tutaj zawodowcy, zawodowczynie dwie.
Ale to Wojtek, jak przy... Wojtek przyjdzie, to podkręci, bo Wojtek jest dobry we vlogowaniu.
Wojtek nam zrobił kawki.
Co on jeszcze tam robi? Kawę dla siebie chyba.
Wojtek, Wojtek był dzisiaj na treningu, przyjechał na kawę i poszedł robić kawę. Czekajcie. I tym fajnym akcentem kończymy mój tydzień treningowy. Jeśli interesuje Was taki content, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia.